Cześć, witajcie. Miło, że kliknęliście na to wideo. Jak widzicie, jestem w lesie, dość gęstym lesie, porośniętym dodatkowo zaroślami. Słońce wstaje, bo mamy wczesny poranek. Przepięknie świeci przez koronę drzew. Także jest naprawdę bardzo, bardzo pięknie w tej chwili. Miałem ostatnio kilka komentarzy odnośnie picia kawy w lesie, a właściwie tego, że ja tego w lesie nie robię. Nie widać tego na moich filmach, co w sumie mnie samego zdziwiło, bo jestem kawoszem, uwielbiam kawę, mówiąc szczerze, piję jej za dużo, no ale jakoś w terenie tego trunku nie przyrządzam za często. Może czas to zmienić. Zacznijmy od dzisiejszego dnia. Dzisiaj przyrządzimy sobie kawę w outdoorowym, bushcraftowym, pionierskim stylu, czyli zrobimy kawę po kowbojsku, tak jak to robią kowboje w Ameryce, i zobaczymy, jak ta kawa smakuje. Czy rzeczywiście jest taka wyjątkowa, jak o niej piszą i jak o niej mówią. No to co? Zaczynamy.
Jestem już rozstawiony, kuchenka stoi, wykonałem też trójnóg. Jestem w takim terenie, w którym niedawno musiała być, niedawno, no jakiś czas temu, przypuszczam, że jeszcze w tym roku, musiała być wycinka, jest dużo pozostałości po tych pracach, mnóstwo poprzewracanej leszczyny, z której wykonałem ten trójnóg.
Wykonałem też z kawałka, co prawda jeszcze żywego drzewka, ale jego dni są policzone, bo jest przewrócony, wyrwane, leży na ziemi. Jakaś maszyna musiała po nim przejechać. I wykonałem taki tutaj haczyk, na którym mam zamiar powiesić mój kociołek. No i temperaturę wody i cały proces gotowania, przyrządzania kawy będę regulował poprzez ustawienie trójnogu, bądź wyżej, bądź niżej, bądź jeśli będzie taka potrzeba, mogę również zawinąć mój parakord wokół trójnogu u góry i też mogę regulować sobie wysokość kociołka. No dobra, teraz czas na przygotowanie drewna. Z tym nie powinno być problemu, ale myślę, że to już dość pilna potrzeba, bo komary, o których wspominałem, są dzisiaj naprawdę dość agresywne i jest ich tutaj sporo, a myślę, że dym je odpędzi i pozwoli przyjemniej kawkę sobie przyrządzić, a później spożyć.
Pozyskałem drewno z tego samego kawałka przewróconego suchego drzewa, z którego uzyskałem dwie nogi mojego trójnogu. Także wykorzystałem je całkowicie. Wszystko mam praktycznie gotowe. Pozwolę kuchence troszkę nabrać mocy. No i stawię wodę nad ogień. Dym z ogniska przegonił komary, o co mi chodziło między innymi. Myślę, że tyle, bo jestem dzisiaj sam. W drugim kociołku mam kawę mieloną. Taka zwykła kawa mielona, jaką można kupić w sklepie spożywczym. Nie pamiętam, jaki producent. Oczywiście można kawę wziąć i może w przyszłości będziemy tak robić, żeby było jeszcze bardziej klimatycznie. Można wziąć kawę w ziarnach, młynek, zmielić ją na miejscu, wtedy jest najświeższa i na pewno będzie smakować dużo, dużo lepiej niż zmielona wcześniej. Można też ją rozłupać w moździerzu. Też ciekawy pomysł i myślę, że też kiedyś go wykorzystam.
No i co? Kowbojska kawa przed nami. Z tego co czytałem i podpatrywałem, jak taką kawę zrobić, to należy zagotować wodę albo doprowadzić ją do stanu, w którym zaczyna się gotować, zdjąć z ognia, wtedy wsypać kawę, włożyć z powrotem nad ogień i przez parę minut, czy nawet na niektórych materiałach widziałem, że nawet dłużej, przez kilkanaście minut gotować nad ogniem, na takim stabilnym, jak to po angielsku mówią, przewracającym się gotowaniu. Czyli teoretycznie powinno być tak, że nam bąble powietrza wychodzą po ściance naszego kociołka, no i przelewają się z powrotem. Także gotować, ale nie na full, nie na pełnej mocy. No i podobno proces gotowania tej kawy powoduje to, że traci ona swoją kwasowość, że jej smak staje się dużo delikatniejszy, bardziej zbalansowany. No zobaczymy. Nigdy takiej kawy wcześniej nie piłem. Także samo przygotowywanie kawy w ten sposób już jest wielką frajdą i radością, bo jesteśmy przecież w lesie, w terenie, przy pięknej pogodzie i tak naprawdę kawa to jest tylko pretekst, żeby się tutaj znaleźć. No ale jak już mamy ten pretekst, to zróbmy go w nowym, przynajmniej dla mnie, stylu. Kawa zaczyna się, właściwie jeszcze woda, kawa będzie za chwilę, zaczyna się gotować, słyszę to. Zaczęła też wychodzić para spod pokrywki od kociołka. Także zdejmę ją teraz. Dam minutę albo dwie, żeby lekko się ostudziła. I wtedy wsypujemy składnik główny, czyli mieloną kawę. Myślę, że czas na kawę. Zamieszajmy.
No dobrze, i teraz najważniejsza część, czyli powolne, spokojne gotowanie nad ogniem. Kawka zaczyna bulgotać. To chyba jeszcze nie jest ten odpowiedni typ bulgotania, ale na razie nic nie ruszam. Niech się jeszcze trochę ta woda tam podgrzeje i zobaczymy, jaki efekt to przyniesie. Tak to chyba powinno wyglądać. No i teraz zostawmy tak na kilka minut i zobaczymy, czy ta kawa rzeczywiście jest taka wyjątkowa, jak o niej piszą i mówią. Cały system dzisiejszy do gotowania super się sprawdza. Mam pełną kontrolę nad tym, co się dzieje w kociołku. Albo obniżam, albo podwyższam trójnóg. Mogę też sterować ogniem za pomocą drewna, które jest suche i doskonale płonie. No, ale sympatycznie. W tle gdzieś daleko słychać pilarzy, jakaś wycinka pewnie ma tu miejsce. Ale oprócz tego jest naprawdę spokojnie. Super. Jesień przed nami, bardzo fajny okres, bo wspomniane już dzisiaj kilkukrotnie owady dają za wygraną. Dni nie są już takie upalne. Nie jest to taki męczący upał jak latem. Noce są już chłodniejsze, ale jeszcze nie ma mrozów. Także fajnie. Ale pięknie bulgocze. Czekajcie, pokażę wam.
O, lekko mi obiektyw zaparował. Kawa gotuje się już od, myślę, dobrych 10 minut, bo nagrywanie tego trochę zajmuje czasu, przestawianie kamery i tak dalej, i tak dalej, przecieranie zaparowanego obiektywu. Także myślę, że ja już ją chyba zdejmę. Niech ona sobie jeszcze chwilę w tym kociołku odpocznie. Jeszcze bardziej się naciągnie. Możemy ją przykryć. Specjalnie nie przykrywałem jej podczas gotowania, bo bałem się, że po prostu mi wykipi. Tak przy otwartym od góry kociołku mamy większą kontrolę nad całym procesem. Widzimy, jak się ta kawa gotuje, z jaką intensywnością i tak dalej, i tak dalej. No dobra, to już prawie tam jesteśmy. Ostatnim krokiem w przygotowywaniu kawy po kowbojsku jest dolanie do niej zimnej wody, która to powoduje, że ziarenka kawy opadają na dno i możemy cieszyć się czystym napojem bez ziaren. Ja jednak sobie inaczej wykorzystam technikę, którą podpatrzyłem również na jakimś zachodnim kanale czy stronie internetowej, która się nazywa Zrzucaniem kawy. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Oczywiście robię to po raz pierwszy standardowo, tradycyjnie, jak to większość rzeczy na tym kanale. No więc polega to na tym, że spuszczamy, trzymając nasz kociołek w ręku, spuszczamy całość szybko w dół, zatrzymując po prostu gwałtownie na jakiejś tam wysokości tuż nad ziemią. Z tego co czytałem, warto to zrobić tak, żeby nie było to zbyt raptowne zatrzymanie, tak żeby nie wzburzyć płynu w środku. No i dzięki takiemu działaniu, dzięki działaniu grawitacji, nasze ziarna kawy opadają na dół kociołka, a u góry pozostaje czysty płyn. Zobaczymy, czy uda mi się to zrobić. Stresujący moment, muszę przyznać.
Koncentruję się na tym, żeby mieć rękę w łokciu wyprostowaną i w tym momencie zatrzymać ruch kociołka. Nie wiem, czy tak powinno być. No dobra. Jeszcze raz. I próbujemy, co z tych wszystkich cyrkowych sztuczek wyszło. No więc trik z zrzucaniem kawy na dół chyba się udał, bo znakomita większość ziaren została na dnie kociołka. Po tym jak przelałem kawkę do mojego kubka. Mam nadzieję, że jest na tyle chłodna już, że da się to wypić. Słuchajcie, naprawdę lubię kawę pić. Jak mówiłem, piję jej za dużo, ale kurka, no jest to kozacka metoda. Kowbojska i kozacka, bo jest naprawdę, no przepyszna jest ta kawa. Rzeczywiście w ogóle nie jest kwaskowata. Dla mnie kawa taka sypana, że się ją zalewa wodą, jest trochę zakwaśna, rzeczywiście. Znacznie lepiej smakuje z ekspresu. Ale ta jest wyborna, uwierzcie mi. Trochę zabawy jest z tym wszystkim, ale to jakaś tam forma sztuki kulinarnej, leśnej. Kawa z tradycjami, przepis rodem z USA, a przynajmniej tam bardzo często stosowany. No naprawdę, no, rewelacja. Powiem wam szczerze, że jestem tak mega pozytywnie zaskoczony, że od razu zobaczyliście tego banana na mojej twarzy. Dokończę tą kawę i gwarantuję, że na pewno częściej będę ją robił w terenie. Może podczas biwaków, no bo zajmuje to jednak trochę czasu. Albo popracujemy nad innymi sposobami, ale warte to wszystko było zachodu. Napój naprawdę wyborny. Oczywiście świetna zabawa, jak każdy wypad w teren, próba nauczenia się czegoś nowego.
Dzisiaj wszystko zaskoczyło, także mega, mega, mega fajnie. Dobra, dokończę kawę. Trójnóg już mam rozłożony, ale nie wyrzucałem tych patyków byle gdzie. Oparłem je sobie tutaj o drzewo, bo jest to naprawdę fajna okolica. Myślę, że na takie kilkugodzinne wypady w teren, żeby sobie coś ugotować, bądź wypić kawę, to fajne miejsce i możliwe, że będę tu wracał, także te trzy nogi mogą być jeszcze w przyszłości wykorzystane. To wasze zdrówko. Nagle zrobiło się głośno w lesie. Po pierwsze za sprawą grzybiarzy, którzy przychodzili, no myślę, nie dalej niż 20 metrów od miejsca, w którym przygotowywałem sobie kawę. Ale byli tak skoncentrowani na poszukiwaniu grzybów, że mnie nie zauważyli. Po drugie, hałas robi jakaś ciężarówka, która przejechała po drewno, które tutaj leżało nieopodal ścięte. No i trzecim elementem jest przylatujący samolot. Słuchajcie, kawa, rewelacja, jak już mówiłem. Bardzo mi smakowało w ogóle cała koncepcja przygotowywania kawy w ten sposób, z tym gotowaniem, z tą zabawą tak naprawdę wokół tego. Świetna sprawa. Tak jak mówiłem, będę powtarzał. A jeśli wy jeszcze nie robiliście w ten sposób kawy, to polecam, naprawdę warto. Dajcie też znać w komentarzach, jak wy przyrządzacie kawę w terenie, jakie macie swoje sposoby, by ta kawa była smaczna i wyjątkowa. No dobra, to tyle na dzisiaj. Słuchajcie, trzymajcie się. Cześć, do następnego razu. Aha.